Dobrze, e, zajrzymy jeszcze do radaru, e, co się tam kryje pod nim, bo tutaj jak na razie wszystko wygląda, że jest w porządku.
Radar jest o tyle istotny, że to główny sensor zarówno systemu Front Assist, jak i Pre-Crash. Znowu jakieś okruchy w zakamarkach. Ktoś zostawił sobie zapasy na czarną godzinę? Śladów zębów niestety znów brak.
Ładnie to wygląda.
Nówka, wszystko nieruszone.
Nie ma żadnych problemów z instalacją. Sam znaczek też jest oryginalny, bo te znaczki są bardzo ważne. Pod, pod tym znaczkiem jest radar. I czasem jak ktoś kupi zamiennik, to ma złą przezierność i nie działa dobrze radar. I często gęsto jest tak, żeby stestować, zdejmuje się znaczek i się jeździ bez tego logo. Natomiast to wszystko jest oryginalne, nic nie było tutaj ruszane. A przynajmniej nie widać, żeby coś tutaj było. Więc możemy to składać, nie ma sensu rozbierać całego zderzaka.